Siemaneczko, ludziska, z strony wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku. Wiadomo jakim. Check-in oczywiście, to będziemy robić, kontynuować od, od ostatniego momentu, w którym tu byliśmy. Tak, mamy pieniążki, więc możemy zbudować windę. Będzie nas drogo kosztować. Czy, czy ją ulepszyć? Tak, żeby była szybsza. Tak, w sumie ta. jeden, trzy, pojemność pięć, a to będzie pojemność cztery. Hajsy potrzebujemy zostawić, będziemy na pewno musieli dobudować pokoje. Sprawdzić jeszcze stan wszystkiego. Jednocześnie porozwijać rzeczy typu szybsze robienie jedzenia. Ok, przyspieszmy trochę. Mam tą czwartą falę. Na razie jest w porządku. A ludzie chcą się saunować, ale jest ok. Nie czekają w poczekalni. Dobra, starsza pani chce pokój na U, ale trzeba je posaunować. Musi poczekać trochę. O, zaczyna się. Okej. To na spokojnie, żeby niepotrzebnie przesadzać. Cztery... Nie, to, to, to wystarczy. Ale saun potrzebujemy rozwinąć je. No już nie ma pieniążka. Mm, tu jest wolny, to to. Okej, samo zeszło. Musimy przyspieszyć trochę. Tak, dużo, du, dużo saun, dużo saun. Dobrze, że saunę rozwinąłem szybko na trzeci poziom. Potrzebuję pokoju na L. Da się załatwić. Pokój taki zwykły na L. Chyba że są gdzieś zajęte. Tu jest zajęty, tu jest pokój na U, ten będzie zaję- odzajęty. Nie, on zaraz się zwolni. Dobra, to nie potrzebujemy. Pokój na L. Oj, przyda się tutaj. I na pewno jakiś pokój płaski by się przydał, ale tutaj będzie puste. Więc nie mogę, muszę zrobić tak. I zrobić tak. To zamarznie. No i muszę odmarznąć coś i tak. Okej, wszyscy sauna. Mm, sauna, więc nie. Więc mogę tak. Tylko potrzebuję pieniążka.
Bo balkonik jest potrzebny. Tam się saunują. Muszę wstawić taki pokój. Nie potrzeba. Nie mam pieniążka, dobra. Płaski pokój. Odmrażam tylko wtedy te, które są mi potrzebne. Teraz i tak czekam na pieniążka, żeby zbudować to. I odmrozić to. Okej. Sprząta... Nie, sprzątaczy... sprzątaczki potrzebujemy dużo. Mrożące się pokoje na L. Dobra. Dyrektrowi trzeba potem dać więcej pokoi. Okej. Okay. Na spokojnie damy radę. Trzeba tylko izolować pokoje. Będziemy na pewno musieli kolumnę windy potem zwiększyć. To na pewno. Boże, tu jest, tu jest jeszcze mrożenie, jeszcze wiele rzeczy innych potrzebnych. To na pewno będziemy musieli rozwinąć na wyższy poziom. O, zaczyna się. Nie, teraz tylko... Yy, walczymy z brakiem... O, i super, nie? Te, te, te pokoje u góry się okropnie izoluje. Na pewno zbudujemy sobie tu balkonik. Ci idealnie pasowało. Słyszałem, ale nie widzę gdzie. Nie, zaraz się skończy. Ci, ta, ci na pokoju na U też są krótko. Wolę mieć piętro dziewiąte już odblokowane, choć nie są one potrzebne. Bo tak, potrzebujemy płaskich.
Yy, tak. Będzie to potrzebne. Tak, dużo płaskich tych pokoi, więc raczej wstawimy sobie tutaj. Pionowych nie potrzebuję, choć możemy zbudować też ten. Ale wtedy płaskiego nie zbudujemy. I tak muszę pociągnąć o jedno. Więc na jedno wyjdzie. Okej. Pokój na U. Pokój płaski. Gdzie go wstawimy tu. Już zawsze mogę coś zbudować albo w tą, albo w tą. Winda. I kolejny obok będzie. Dobra. I będzie f. Dobra, jedziemy. Kolejna fala. Udało nam się fajnie to zrobić. Pyl, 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 pyl. Zajebiście. Zaś coś mi marznie. A, to ten pokój. Ten na szybko. Tylko dlatego mogłem zmieścić w balkonik. Nie, ten, ten nie może mi marznąć. Tu sobie damy płaski, a nie mamy hajsu już na to, dobrze. Bo ostatnio mieli potrzeby, więc go zbudujemy. No właśnie, dlatego sobie go udałem. Teraz tylko będziemy bawić się w izolację pokoi, bo temperatura naprawdę jest słabiutko. Pokój na U, ale pokój na U nie zbuduję. Nie mam gdzie, musiałbym podwyższyć gdzieś. Albo zrobić coś takiego.
Ale to walnąć pionowe pokoje. I tutaj muszę podwyższyć to pewnie o jeden. Zostawić pionowy pokój, żeby w ogóle mieć dotarcie tam. I <laughs> zailizować specjalnie pokój na U. O tak, lubię coś takiego. Sauny będą potrzebne. Nam się tylko mrożą pokoje, które są zasadniczo mało użyteczne. Oczywiście balkoniki zawsze musimy odmrozić. Nie, jedyne co potrzebuję to to pokój na U. No właśnie, ten pokój właśnie na U. Ten chyba jest zajęty. Tak, tego trzeba odmrozić. Tego trzeba odmrozić. Płaski pokój to będzie ten. Potrzebujemy drugi taki płaski, proszę. Tego chyba trzeba zailozować. Ok, więcej płaskich pokoi. Zaraz będzie. Wiecie, co zrobię? To mi się bardzo przyda. Teraz postawmy sobie to. Weźmy, weźmy mu, dajmy awansik, żeby już obie, obejmował już szóste piętra. On tu gdzieś. Co się dzieje? Dobra, musimy jakąś podstawową izolację przynajmniej tu zbudować, żeby nie marzły nam od razu. Okej, kolejna fala zrobiona. Super. Teraz tylko będziemy potrzebować e, te, rozwijać to na wyższy poziom, albo zbudować drugie gdzieś. To jest taki paskudny na L. Ale da się to zrobić. Tu trzeba po prostu zbudować coś. Poczekaj, bo to jest usługa gotowania. To jest to. Zasadniczo muszę zbudować jeszcze jeden pokój właśnie taki, taki. A jaki? No taki. Ale izolacja i tak mi wszystko zeżre. O, kafejka internetowa. Bo teraz pytanie, ile kosztuje taki jeden? osiemset. Nie, to, się, to łatwiej jest rozwijać. Dobra. Hmm. Pokoje... O, wszystkie pokoje na R C zajęte na razie. Mam ich, mam ich od cholery.
Same pokoje na L. I chyba was postradzało wam zmysły. No o tym, że wszyscy tylko w kółko są się gotować. No, chwila poczekacie, zaraz będziemy mieli wolne pokoje. No mówię, chwila. To ci czekać. Dobra, kierownikowi by się przydało. Czy kierownik? Tak, na siedem. Żeby teraz obsługiwał wszystkie siódemkowe pokoje. Rozwijamy to do czwarty. Prańsko trzeba. Większa pojemność prańska. I zatrudnimy gościa. Już na tyle mam duży hotel, że potrzebuję więcej po prostu pracowników. Dyrektorowi kółko rozwijać. Bo się opłaca do dziesiątego poziomu aż rozwinąć już. Zasadniczo. O Boże, ile tu ludzi się gotuje. Da się, za tysiąc. Ale nie wiem, czy wtedy da, opłaca się po prostu postawić kolejny. I tak też zrobię. To postawię sobie od razu już pokój. Tak. To nie ma znaczenia, ty jesteś tylko po to, by postawić to. Nie ma dojścia... A, potrzebujemy windę. Dobra. I teraz mamy saunę po tej stronie. Bo wyjdzie nam to taniej niż rozwijanie tej samej na maksimum. No oczywiście spróbujemy zrealizować przynajmniej to na jakiś podstawowy poziom. Pokój na U. Zaraz się ten... Wolni pokój na U. Tak, przydają się te, te pokoje, co tutaj pobudowałem. Kolejny oczywiście gościu jest na U. trzy, siedem. Jeszcze nie wiem, ile ten będzie. Tak, już, już, już możemy tutaj rozwijać sauny. O i dwieście sauny przyszło. Dobra, już wiemy ile. Gościu se saunę, co gościu się gotować. Dobra. Tu muszę zbudować pokój taki, żeby mieć to z głowy, to miejsce. Tak tylko.
I pokój na U. Po środku? Czy tak? Tak będziemy szybciej przynajmniej. Oczywiście będę musiał lozować ten pokój na U. Poszło, poszło! Bardzo zręcznie. Okej, goście, pokoje i życzenia, głównie to sauna. I kafejka internetowa, bo będziemy musieli też się rozwijać. To też tak zrobię, żeby już były dwie. Chyba prańsko, żarcie, na pewno będę musiał przyspieszyć produkcję. No i zostaje mi tylko izolacja randomowych pokoi. A i podnoszenie e, dyrektorowi, żeby zajmował się większościami pięter już. On będzie chyba, chyba to będzie najważniejsze. Tak, weź sobie ósemkę. Ósemka to jest to. Więc dobre. Mam dwie sauny, więc nie powinno być problemem. Jedna sauna jest bardziej w środku budynku, a druga jest bardziej po boku. Dla osób, które bardziej są na tych wyższych piętrach, mają drugą saunę. Nie tak rozbudowana jak ta sauna na piętrze czwartym, bo tu się wchodzi, tu jest na dół. W tym stylu by to było. Okej, pokoje na L potrzebuję. Czy są jakieś zamrażnięte? Nie mam grosza. Żadnego grosza. Pokoje na U potrzebne są. Potrzebne. Pokoje na U. Potrzebne bardzo pokoje na U są. Dajcie jeden. Jeden wolny. Pokój na U. Ale będzie. Chwilę poczekaj. Będzie jeden na U wolny. Zaś wysprząta się. Za chwilę będzie. Trzy, dwa, jeden. Nie zdążyliśmy. Bo teraz pokoje na L. Oczywiście ten pokój na U zaraz za, i tak będzie potrzebny. Jak tylko go... Właśnie. Okej, jeden dzień gościu stwierdzał, co zostanie.
Git. Dobra. Tylko jeden pokój zepsułem. Dobra, bo cholery pokoje na U. A ludzie z pokojami na U mają bardzo dziwne pragnienia. Na przykład więcej kafejek internetowych. Muszę ją bardziej rozbudowywać. Balkony są mrożone. Nie ma miejsc parkingowych. You are not fart. O, zaś te pokochane pokoje na U. To nie są pokoje na U, to są pokoje, pokoje na tfu. A, zaś ci się zwolni. O, kolejny pokój na tfu. Windy. Naprawdę nie mam co zrobić. Nie mogę nic zrobić. Okej, udało się. Ile ten pokoje? Ten, ten nie wiem jeszcze. Ile ten pokój będzie chciał. O, jeszcze lepiej. Okej, jeden dzień. To powinno wytrzymać. Tu mi jakiś pomarzły. Ale to nie są nieistotne pokoje. O Boże, ludzie. Macie, full. Niestety. Pokoje na U im się zachciało. Pokoje na U. O, gdybym mógłbym, to zbudowałbym kolejny pokój na U w tym miejscu. A nie mogę. Musi być tak. To zbudujmy sobie już pokój na U, bo mam już dość. Pokój na L. Pokój na L. Ten jest za, ten, wiadomo co. Pokoje na U się właśnie zwolniły. Nie potrzebuję pokojów na U. Podaj. Pokój na L potrzebuję. Da się zbudować, tylko potrzebuję tego. Buduję wam pokój i proszę bardzo, i to z tego.
I tak nie masz czym izolować pokoju na L. Nie stać cię. Biedny jesteś, głupi jesteś, nie stać cię. Nie ma pieniędzy dla ciebie. No pokój na L for you. Powodzenia. Przerobiono czek. Typowe. Ale mamy tysiaka w kieszeni. Super. Będę mógł zrobić to. I, i, i całe hajsy wydać na izolację. Ewentualnie zbuduję sobie pokój z balkonikiem, żeby mieć. Jakby co. Ktoś tak nie miga. Ech. Pokoje, te pokoje są. Dobra. To mi się wydaje, że to będzie dobry moment na zakończenie odcineczka, bo się zaczyna kolejny dzień. Więc dziękuję za oglądanie, cześć, zobaczymy się w następnym odcineczku. Stawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało. Na dole wszystkie linki, opisie góry, kartę na poprzednie odcineczki, które was oczywiście zapraszam. Cześć, czołem, pa następnego. Fajnie było, pa, następnego, cześć, pa, ciekawe co będzie dalej, pa.